Jakże ja mam się przygotować do tego? Mentalnie. No nie wiem. Toć to niespodziewany gość do mnie ma dzisiaj przyjść, a ja się go spodziewam. Chlebem i smołą, kmieciowie, jeżeli tu jesteście. I króle, i królowe, i królowie. Witam was serdecznie. Chleb i smoła dla kmieciów, a dla was wielkie przywitanie. Dzisiaj, tak dzisiaj, będziemy słuchać mądrych słów, ponieważ przybywa on. Przybywa on z Wałtykanu. Nie byle kto.
Pierwszy raz będę miał możliwość porozmawiania z tym jegomościem. Jest on tak mądry, że nawet Zagrabiusz postanowił dzisiaj wziąć sobie wolne. Dowiemy się takich mądrości, że księgi Andrzejowe mogą tylko po prostu... Sami zresztą zobaczycie. Czy dotarł już on dzisiaj do nas? Łączymy się przez parlamentira. Służba moja znowu zawiniła. Parlamentiry nie są gotowe. Tutaj najważniejsze jeszcze instrukcje od królów i od królowych otrzymuję. Jahu! Serdecznie pozdrawiamy Ewę. Toć to królowa, nie kmieciowa. Dobra, dzwonimy zatem. A to mikrofon już zdać się nie działać. Witam cię, o zacny.
O! Wystraszyłem się, bo tu coś zaświeciło. Witaj, witaj, witam was serdecznie z siedziby Wałtykanu. Patrzę tu tak sobie ja. A, witaj oczywiście królu Smoku. Tak. Właśnie tak patrzę sobie tutaj, gdzie na tej mojej mapie wał Europy i tak dalej. Wy tutaj jesteście tutaj u góry i tak się zastanawiałem, że my jeszcze tu nie byliśmy. No to dlatego postanowiliśmy, że do ciebie wpadniemy.
Bardzo się cieszę, trąboszczu.
No, tak, bo jak to zawsze mówi, kto gra i trąbi? No, kto proboszcz signore Wałponi.
Trąboszcz, signore Wałpenio, toż to tak brzmi, jak z tych naszych filmów, których jeszcze nie wynaleźliśmy.
Dobra. A no tak, no bo my tutaj już przesiąkliśmy tą naszą mafią, <clears throat> przesiąkliśmy po prostu dobrobytem. No i tak patrzymy, mamy niezagospodarowaną tutaj twoją Wałlandię, musimy tutaj się dogadać troszkę, bo nam tu cały plan psuje. Ja tu kurczę muszę was tutaj dobrze ustawić. Widzę tu tak, lemury, kudu małe, oryksy i nawet macie, widzę, żyrafy, ale macie też barany. No to my mamy...
Powiem ci, jeżeli baranów, trąboszczu, to u nas się jakiś wysyp ostatnio zrobił bardzo duży.
Nawet
Nie mówimy o żadnych wysypkach teraz, bo małpy szaleją, ale
nasi stadolodzy stwierdzili, że jesteśmy w bardzo poważnym niebezpieczeństwie, zagrożeniu strachu.
no tak, wieczny strach, no to to, co powinien właśnie kmieć odczytywać. Także widzę, macie tu barany, a że my mamy licencję na bycie pasterzami?
Macie?
No mamy, jesteśmy pasterzami tych zbłąkanych baranów, <laughs> owieczek. Dobra, to mapę ci przyślę, królu, oczywiście.
Ja sobie ją później zobaczę.
Wiedział, z kim jesteś. Tak, żebyś widział, z kim sąsiadujesz. Będziemy też do was wejściówki sprzedawać, także już jest wszystko przygotowane. Ja do przodu myślę tutaj, no wiecie, opatrzność nas prowadzi, także i gdzie mamy napisane, widzicie, witamy serdecznie, jest już QR kody i inne rzeczy są, także tak. Będą te bilety niedługo dostępne i do was wtedy, królu, no jak to troszkę ten biznes rozruszamy, no a nie tylko jeden u was tam jakiś jeździ tymi powozami ze złota, a to tak nie może być, bo
No oczywiście, że tak nie może być, bo to przecież to...
to musi być równość u władców, tak?
No nasi wałdcowie to tak, muszą równość mieć, bo inaczej to...
No dokładnie. Ach, zanim przejdziemy do interesa, no to tutaj sobie wertuję pewne naszą księgę, no, którą umówmy się, tutaj jest napisane zresztą, każdy kmieć wie, że pewne poszczególne kawałki tej księgi napisali nieznani historycy, ale na tyle dobrzy, że żeśmy to wydrukowali.
Tak, wiem, trąboszczu.
No.
No, czyli nieznani, ale dobrzy.
Tak. No.
Mhm. Jak ja bym chciał być nieznanym, dobrym królem.
Oh.
Ciekawe, czy mi się uda.
No, to się teraz się przestraszyłem, bo nie wiem, co historyk tu miał na myśli, napisał: czułe ręce kobiece gotowały swe dzieci, żywiły się nimi w czas klęski góry mojego narodu. Dobrze, to z horrorem poczekamy, żeby kmieciów nie wystraszyć. Ja myślę, że później się połączymy z kmieciami.
Nie będziemy straszyć.
Kmiecie wysłuchają, bo mam dla was.
A czy tu jacyś kmieciowie są?
No chyba, ale królowie się też będą uczyli, bo skoro u was działa koryto plus, to koryto z dziurami, no to
Kmiecie, kmieciowie, kmieciuszki.
naczelny Waulandii, naczelny Wałtykanu napisał do was list do Korytian, do tych, co z koryta czerpią i biorą. Dobrze. Tak, i tutaj dobrze piszą, dobrze znani, nieznany sprawcy, tak, i oni to uczynili tutaj, a kmiecie dalej będą działały. Także Europa, ochłap z burgerów, klauna Szłapa, Julki z Fondleje. Chyba ten tutaj kmieć chyba pochodzi gdzieś tutaj z południa. Nie znam tego języka. W każdym <laughs> bądź razie dzieje się ostro. Powiedz jeszcze, królu, co byś oczekiwał trochę, zanim ja przejdę do listu do Korytian, no to już to będzie taki gwóźdź, jak to powiedzmy, na krzyż, że już no podpiszecie z nami to, nie?
To musimy najpierw wysłuchać, czy nam się to opłaca i czy przede wszystkim, jak doskonale wiesz, w każdej religii długaty muszą się zgadzać.
No, ale tutaj, jak ja już to przeczytam, to już się słowo ciałem stanie.
No u nas się tak szybko nie staje ciałem, bo po prostu mamy tą inwaulację.
No to zobaczycie cuda. To zobaczycie cuda.
Będą cuda, jestem dzisiaj przygotowany na cuda, aż se mój miecz wziąłem, żeby w razie czego tutaj nic straszne mi nie było.
Tak, tak, tu piszą, oto nadchodzą dni, kiedy prawą wzbudzę odrośl. Cokolwiek to znaczy. No ale w każdym bądź razie, <laughs> kiedy
Czy możemy zaczynać już, tak?
tak myślę, że jeżeli królu chce coś jeszcze swoim kmieciom powiedzieć,
Kmiecie, teraz uważajcie, bo to nie są ćwiczenia. Powtarzam, to nie są... Skąd ja znam takie teksty? Jeszcze ćwiczeń nie wynaleźliśmy w Wałlandii. W każdym razie proszę cię o trąboszczu.
tak, to jest skupienie uwagi dla kmieciów. Także kmiecie kochane, poprosiłbym tak o lekkie ściszenie tych modlitw, nie wiem, tam u was ci grajkowie rzępolą takie cud, ciut, ciut.
Tak, tak, my to tutaj już...
Mhm.
Znowu musiałem kmiecia naprostować. Dobrze, że Zagrawiusz tego nie widział.
Dobrze. Tak jest, jak żeś królu gotowy, to ty się tam rozsiądź. Otóż, kochani, naczelny Wałtykanu napisał dla was list do Korytian. Także wytrzyjcie swoje korytka, usiądźcie i skupcie się na słowie waszych panów. A więc list do Korytian. Po pierwsze, tak też ja i przyszedłszy do was, kmiecie, Nie przybyłem, aby błyszcząc słowem i mądrością, którą już w moim majestacie widzicie, ogłaszać wam coś, co dla was powinno być znane z waszej natury występowania pod nie muszę. Postanowiłem bowiem, przybywając między was, nie uznać niczego więcej, jak tylko wasze oddaństwo podlane chlebem i smołą. Jakiś niecierpliwy ten dzwonnik wasz. Stanąłem tutaj przed wami silny i pewny z wielką radością. A mowa moja i moje głodzenie was nie miały nic wspólnego z potrzebą przekonywania was do mej mądrości, lecz były i są wyrazem tego, że mogę z pełną mocą to <laughs> czynić. I jak dalej mówi list do Korytian, aby wiara wasza nie opierała się na wolności waszej, lecz na naszej władzy, a jednak powiecie, że głoszę mądrość między kmieciami niedoskonałymi, ale nie mądrość w myśleniu, ale mądrość naszą, władców nieprzemijającą. Głoszę tajemniczą Wałtykanu mądrość, mądrość dla was niedostępną, kmiecie, tę, którą pradawne smoki przed wiekami przeznaczyły ku chwale naszej. No i króla smoka. Tę, której nie pojął żaden z kmieciów Wałlandii, bo gdyby je pojęli, kmiecie, nic by po nas, po was, nic się nie ostało. Zwłaszcza po nas, jakbyście pojęli. Dlatego głosimy, jak zostało napisane przez naszego naczelnego, to, czego oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani umysł kmiecia nie ogarnie. Jak wielka to łaska nasza, że was oddatkujemy i trzymamy pieczę nad waszym życiem. Jak wspomniałem wam, jak wspomniałem nam, zaś objawiły się to pradawne smoki, które były wszędzie, w głębokości nieba samego. Tak, nieba samego. Kto zaś z kmieci zna to uczucie, iż do kogoś należy. Podobnie znamy naszą władzę nad wami.
Władzy posiadania was, mas i oddatkowania. I głosimy to nie uczonymi słowami, a wprost i pouczeni przez pradawne smoki, jako rzecze ta księga, przedkładając nasze sprawy nad te wasze pod nami. Kmieć zaś jest rozsądzany za wszystko, a my przez nikogo. Taki jest porządek rzeczy. Ktoś inny jak nie my, wasi pasterze, władcy, działamy z zamysłem, by was pouczać? My mamy zamysł i znamy wasze przeznaczenie. A ja nie mogę, kochane kmiecie, do was przemawiać jak do nam równych, lecz jak do niemowląt w kałuży życia, bowiem tą wiedzę jako mleko wam przekazuję, a nie jako pokarm stały, boście niemocni. Zresztą i nadal nie będziecie mocni w rozumowaniu. Ciągle jesteście jeszcze kmieciami z wyboru i jeśli nadal jest z wami zawiść, niezgoda, toż jesteście kmieciami i takoż no, postępujecie. Skoro jedne mówi, ja należę do króla smoka, a drugie mówi, ja do naczelnego Wałtykanu, to czyż nie działacie po kmieciowemu? Kimże jest naczelny Wałtykanu? Albo kimże jest Jasiek z klanu? Nieważne, pomyliłem się. Naczelny Wałtykanu. Albo kim jest... <laughs> Ach, kochani, jesteście sługami, którzy uwierzyli w to, co wam wpojono. Naczelny Wałtykanu tylko podlewa wasze oddaństwo. Król Smok zasiał w was oddanie, a pradawne smoki to spięły. W tej koncepcji oczywiście. Otóż wiele znaczy ten, kto podlewa i ten, kto zasiewa, ale najwięcej ten, kto to w idei spina. Tutaj smoki pradawne nasze. Ten, który podlewa i zasiewa, stanowią władzę nad wami, którzy otrzymają godziwą, należną, no nam, zapłatę od was. Bowiem my jesteśmy tylko szponami pradawnego smoka, zaś wy jesteście uprawnym Gruntem, pod którym no my stąpamy. Według danej nam władzy nad wami, jako roztropni, ale i rozrzutni władcy, uprawiamy was niczym nasze stado pełne niespodzianek, zważając dokładnie na wasze próby sprzeciwu. Naszej uwagi nic wam nie zastąpi, gdyż owy fundament władzy jest jeden i należy do nas. I tak jak ktoś spróbuje coś na tym fundamencie ukryć, bez naszej wiedzy złoto, srebro, drogie kamienie w chatach ze słomy, z drewna czy trawy, czy oborniku, tak też jawne się stanie to nam, a prawda nasza okaże się w ogniu, który strawi owe ukrycia dla każdego, kto spróbuje. Jak nieugięty i twardy nasz władcy majestat jest. A ten, którego dzieło na naszym fundamencie jednak się ukryje, otrzyma od nas 50 batów i propozycję odedukowania jako podrzędnika królewskiego w dziale oddatków. A ten, którego dzieło spłonie, podlejemy jeszcze chlebem i smołą. I kiedy pomyśli, że jakimś sposobem ocaleje, to powiemy tak, tak, ale tylko przez ogień. Czyż nie wiecie, że <laughs> żeście polem uprawnym nas, waszych władców i panów stąpających po was i że moc pradawnych smoków mieszka tylko w nas? Jeżeli ktoś podniesie na nasz fundament władzy choćby palec, tego zniszczy pradawny smok. Pradawny smok, bowiem ów fundament jest dla was święty, a wy stanowicie jego podstawę. A jakie są tego wnioski praktyczne? List do Korytian mówi: niechaj nikt z kmieciów się nie łudzi. Jeśli ktoś spośród was mniema, że jest mądry na tym świecie, niech się stanie głupim, byśmy to my, władcy, dzierżyli mądrość. Mądrość pośród kmieci tego świata jest głupotą pośród nas pamiętnych, pamujących. Bo jest napisane w pradawnych księgach, tak, i no tutaj one rzeczą, niech kmieć nie myśli, że jest przebiegły, niech nie myśli. Lub także, że różne są zamysły nasze względem kmieci. Także niech się przeto nikt się nie chełpi z kmieci, że wie, gdy nie wie. Bo wszystko w Wałlandii jest nasze.
Czy to złoto, czy srebro, czy kamienie szlachetne, czy domy i wozy wasze, czy to wasze kmieciowe życie, które wybraliście. Wszystko bowiem jest nasze, wy jesteście nasi, a my pradawnych smoków.